Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku Crysisa 3. Przeprogramuj baterię obrony przeciwlotniczej cel. To jest nasza główna misja. No bym to zrobił teraz ostro na sam początek. Od ostatniego odcinka u mnie się nic nie zmieniło. W sumie byłem sobie tylko herbatę zrobić. Strasznie jasno jest. Czy mogłabyś, kamerko, załapać moją twarz? Nie bardzo. No to dobra, trudno, będzie tak jak jest. Woo! Niekoniecznie o to mi chodziło, co zrobiłem, no ale trudno. Odwaliłem manianę, jak zwykle zresztą. Coś w tych skrzynkach jest, nic nie ma.
Romo 1, zapora Fulton jest automatyczna. Generatory mają wyłączniki awaryjne. Wystarczy je przełączyć, żeby odciąć zasilanie.
No dobra, ale nie wiem czemu wybrałem przejście wentylem. To takie aż dziwne u mnie.
Do wszystkich jednostek, tu Charlie 1! Prorok będzie najwyżej za 2 minuty! Macie tu być wczoraj i żadnej maniany! Odbiór!
Dobra, przełączamy się na tryb skradania. Oj, tam myślicie, że to jeden granat? Ja wam powiem, że będzie ich jeszcze więcej. Tylko muszę się trochę zbliżyć do was. Dobra. Zobaczmy. Teraz wieżyczka na was, wieżyczkę na was waszą naślę. Żeby było ciekawiej. Do widzenia, panowie. Ktoś tam jeszcze gdzieś? Coś? Tam mamy coś ciekawego i przejdę się tam, zobaczę. Bo to nigdy nie wiadomo, czy nic ciekawego nie leży. Pewnie, że leży. Nie wiem, co mi to zrobiło, ale zrobiło coś. Muszę telefon sobie wyrzucić na drugą stronę, bo mi tu pyrka. Okej, dobra. To już mi nie będzie potrzebne, ale to bym chciał. Moduł wzmocnienia. Tutaj powinien być przynajmniej. Jest coś. Aha, tajfuna mam. Ale to raczej... O tak bym chciał wymienić. Nie tak. O, dobra. Ale czemu za tajfuna? Ja bym chciał za tą broń wymienić. O, właśnie. Dobra. Tak to mogłem. Odwrotnie już nie. Dobra, ktoś gdzieś. Tam jest jakiś jeden, tam jest jakiś drugi. Okej. Aj, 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 aj. No, trochę się wbiłem.
No proroka ciężko zlokalizować, słuchajcie, chłopaki. Jakby nie było. Dobra, tu jest jakiś wywiecznik, więc my sobie tak na cichacza to zróbmy, powiedzmy.
Tu w porządku!
Dobra, zobaczmy, jest tu ktoś na dole gdzieś? Cokolwiek, ktoś, ktokolwiek. Chyba nikogo nie ma. Myślę, możemy podbiec. Okej. Tutaj nikogo nie ma, więc to, co jest tutaj, mamy, że tak powiem, możemy sobie sami tu zrobić. Kliknij, aby przeprogramować. Jak najbardziej, jak najchętniej przeprogramować. No co? Jeszcze raz. To było dziwne. Nieważne, o, ale się udało w ostatniej chwili. Jakbym szybciej nie zrobił, to bym tego nie zrobił. Naciśnij, aby użyć. No stąd musimy uciekać, że tak powiem.
Jeden padł, został jeden.
Zasilanie rozdzielni na poziomie 70% i spada.
Myślicie, że mnie nie uratuje maskowanie? Myślę, że mnie uratuje.
Będziesz miał na głowie 3, nie, 4 oddziały likwidacyjne cel, plus wsparcie z helikopterów. Jeśli coś planujesz, szefie, to planuj szybciej!
No właśnie tak, powiem wam szczerze, że zaczynam coś planować, ale nie wiem, jak z tym wyjdzie. Tam jest jakiś jeden jeszcze. Tam się muszę dostać. Tajfun taki dość spoko jest, widzę. Ta broń jak najbardziej mi się podoba. Jest dostosowana do moich potrzeb, że tak powiem.
Obiekt Prorok zaklasyfikowany jako cel podstawowy.
Ta, tam cel podstawowy. Ty jeszcze celu podstawowego, koleżanko, nie widziałaś? To nie działa. Tyle dobrze. Tu jest jakiś jeden gościu. I chciałbym się go pozbyć. Okej. No ale... Kurde. O, dobra. Dobra. Gdzie ja mam tu teraz lecieć? Bo na bank mam tutaj to. Dobra. Hops i hops. Dobra, wchodzimy do środka. O, to ci ciekawe. Wzmocnienie kolejne.
Co tu się wyrabia?
A, nic takiego, przyjacielu.
Pomóżcie mi!
Kurwa!
Dobra, nasz ładunek. O, amunicja standardowa jak najbardziej się przyda. Schodzimy na dół. Schodzimy, schodzimy, śmiało, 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 śmiało. Tutaj raczej nikogo nie będzie.
Na teren w sektorze 2 Alfa.
Mówisz, że 2 alfa wykryliście.
Dobra, weszliśmy.
Do widzenia.
Romeo 1. Znajdź wyłączniki i wyłącz to draństwo.
O kurwa.
Era jasna, nie ma czasu. Przyciśnijmy ich trochę.
Wow. Co jest? Prorok, czy ciebie pogrzało?
Romeo 1. Zasilanie cel na poziomie 65% i spada. Misja wykonana. Ewakuacja na pozycję Delta. Gazem.
Sytuacja krytyczna. Wibracje blisko górnej granicy. Natychmiast ewakuować personel pomocniczy.
Mam na myśli co innego. Spodoba ci się.
Dajcie mu popalić!
Ej. Do widzenia. Tutaj dwóch panów padło.
Próbuję się ukryć! Chodźmy go dopaść!
Ja się nie będę ukrywał nigdzie, co wy zwariowaliście? Tu jakiś jeden gościu jest jeszcze. Aha, i to wszystko w sumie, on sam został. Do widzenia, przyjacielu. Ktoś gdzieś coś, a tam strzela jakiś gościu z Tajfuna. Do widzenia, do widzenia. No ale... Oj, trochę gorzej. No strzelam do ciebie, no bo jesteś najbliżej, przyjacielu. Jakby twój kolega był bliżej, to bym strzelał do niego. O kurde. Dobra, trzeba ich ręcznie tutaj najebać. Brak amunicji mam we wszystkim, więc to tak trochę słabo. Słabo wygląda. Dobra, gdzie mam postawić te miny? Na dole. Aha, czyli muszę zejść po prostu pod wodę, że tak powiem. Czy też po prostu niżej.
Romeo 1. Mamy 60 minut na załatwienie głównego celu. Idą na ciebie liczne jednostki cel. Tylko mi teraz nie zawal tej cholernej misji.
Mhm. Zagrożenie. O, faktycznie liczne jednostki cel na mnie lecą. Woo! Jeszcze na tyrolkę trafiłem jakimś cudem. Nie no, spoko. Kto by się spodziewał tego, że tam będzie jakaś tyrolka. Whatever, what the fuck?
I teraz cała tama leci. Uhu, będzie grubo, patrzcie. I poleciała cała tama, razem z nami. Tak przy okazji, jak już tu jesteśmy. Dobra. Mogę przejąć kontrolę? Nie mogę jeszcze. Jesus Christ. Ten Nowy Jork jest dojechany jak naprawdę środek dżungli. Przyjacielu, strzel, ale ty giń. Ja do niego strzelam, on nieśmiertelny.
Romeo 1, masz wolną drogę do rozdzielni. Moim zdaniem zaplanowane przez nasz sprzęt wybuchowe rozwiązanie było niepewne, a nawet szalone.
Dobra, nieważne.
Nazywam się Prorok.
Ty się nie nazywasz. Nazywają się ludzie. A ty masz pseudonim i zasrany numer seryjny.
Beze mnie jesteś bez szans. Więc lepiej oboje się postarajmy. Raport taktyczny.
Przyjęłam. Wysokościowy system obrony korporacji padł kompletnie. Ale to nie koniec.
Dobra, zobaczmy, czy coś tu ktoś jest.
Właściwie to teraz chyba dopiero się zacznie.
Korporacyjni są w odwrocie, ale okopali się w rozdzielni. Pewnie będą chcieli zrobić z całej okolicy strzelnicę.
O kurde.
Uważaj.
Stawiałbym, że na pewno będą chcieli zrobić strzelnicę. Oni zawsze chcą zrobić strzelnicę. My sobie przejdziemy jakoś tutaj bokiem. Nie wiem, czy to jest lepsze rozwiązanie, gorsze rozwiązanie, ale tutaj coś jest. Zbadaj boje cel. O, wychodzimy na taki teren, gdzie oni już mogą być dokładnie.
Masowo wyciągają ludzi z wody. Przeczesać okolice. Chcę widzieć ciała na ziemi. Sprawdzać oznaki życia. Jeśli można, reanimujcie. Chyba coś widzę.
To coś widzi niby. O, tu jakiś gościu padł.
Przeczesać okolice, w której widziano go ostatnio!
Na przykład tu, o. Do widzenia. Dobra. Włączamy nasz kamuflacz.
Cel! Cel! Straciliśmy człowieka!
Tra-ta-ta. <laughs> Dostali wjebane z tego. Co to mamy? Oczywiście amunicję do łuku. Kody do bramy bezpieczeństwa żeśmy dostali.
Nie pozwólcie, aby się prześliznął! Ruszać!
O, to mają tam żółwia. Snajperzy się zaczynają pojawiać.
Zachodzę cel od tyłu!
Dobra. Zaczynają się pojawiać snajperzy i to mnie trochę niepokoi. Do widzenia. No jak wiedziałeś, że cię zabiję, to po cholerę strzelałeś mi w plecy, gościu. To trochę takie głupie, no samobójstwo po prostu. Dobra. Ciśnijmy dalej. Nie ma tutaj co czekać na to. Na zbawienie, że tak powiem. Okej, tutaj nic się nie dzieje na razie na mapie naszej. Mamy 300 metrów do cenu.
Claire, dowódca oddziału Romeo, tu Romeo 1. Jestem... Chyba się zatrzasnąłem. W windzie. Musicie mi pomóc wrócić do centrali.
Romeo 1, weź się w garść. Mamy teraz ważniejsze problemy.
Racja, psychol. Chyba się w niej zakochujesz. Ja też coraz bardziej ją lubię.
Pierdzielisz.
Psychol zakochany, myślicie?
Romeo 1, masz główny cel w polu widzenia. System X został zamknięty w kolektorze energii kilkaset metrów pod ziemią, ale system sterujący jest dokładnie nad nim.
Tędy jest jeszcze jakieś przejście.
Musisz przedostać się na górę.
Dobra, ja se przejdę tędy. Myślę, że ta opcja będzie... O kurde, tutaj jeszcze mi daje jakąś opcję, ale wezmę sobie najpierw amunicję.
Zagrożenie awarią ogólnosystemową. Ewakuować personel cywilny w promieniu 25 km.
Tutaj da się gdzieś przejść jeszcze. To trochę gorzej, bo tu chyba sepidy będą. Coś mi się tak wydaje, coś mi się tak widzi. Że tędy, którędy ja idę, będą sepidy. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Okej, wychodzimy.
Romeo 1, sytuacja jest dramatyczna. Korporacyjni podtrzymują pracę rozdzielni przy wyłączonej matrycy stabilizującej. System może w każdej chwili implodować. Zaczynamy operację Udar. Przejmij kontrolę nad zasilaniem, żebyśmy mogli bezpiecznie wyłączyć system X.
Przyjąłem.
O kurde, strzelają do mnie. O kurde, dałem się trochę wdupić.
Zasilanie awaryjne wyłączone.
Dobra, tu jest jeszcze jeden gościu. Dobra, padł. Tutaj jest jakieś wejście, tylko jakby to... Jakby tam wejść, to jest moje pytanie.
Tu się jakieś czujniki da zrobić, więc zrobimy. O, a to to! No popatrzcie, ludzie. Dobra, teraz trzeba tak po cichutku wejść. Na cichacza bym powiedział. Tu jeden skurwiel jest na dole. Trzeba by było go tego. Dokładnie. Dobra, kolega z cel padł.
Zagrożenie systemowe.
Oła.
Zawory bezpieczeństwa kolektora przestały funkcjonować.
Tam coś mamy zrobić. Okej, tu jest jeszcze jeden. Jeszcze ktoś gdzieś? Tam jakieś poziomy szyfrowania są. Myślę, że tam będziemy musieli iść dość szybko. Tutaj możemy zejść. Do widzenia. Pełny pancerz mam, to mi możesz naskoczyć, chłopie. No to nic takiego, przyjacielu. Ewidentnie to nic takiego. Ktoś jeszcze chciałby się ze mną przywitać, że tak zapytam. Bo ja bardzo chętnie poznaję nowych ludzi. Shit happens, kto do mnie nawala? Jest tu coś? Nie, tajfun to. Tajfuna to ja mam.
Uwaga! Interwencyjne zespoły naprawcze do kolektora.
O fuck. Za dużo ich tu trochę jest już.
Ruszać na jego ostatnią znaną pozycję! Ostrzelać go!
Kurde, biegniemy. Do widzenia, przyjacielu. O, jest jeszcze jeden obok. Do widzenia. No padaj, że stary. Oj, nie mam za bardzo amunicji. Nie to, to chciałem włączyć.
Uważajcie, zamaskował się!
Do widzenia. O nie, to robot. Ja jestem trochę w dupie. Nie mogę go ten. Fuck.
Rzucam
To gorzej.
Ruszajcie się! Macie go znaleźć!
Nie mogę tamtego robota rozwalić takim sposobem, powiedzmy, ręcznym.
Zagrożenie systemowe. Parametry wieży chłodzącej poza specyfikacją projektu.
Dobra, poza specyfikacją czy ze specyfikacją, nieważne. Co my tu mamy? Tajfuna. Ja nie chcę tego tajfuna, co oni się tak uparli na tego tajfuna. O! Tu mamy jakiś pistolecik, znaczy się rewolwer w sumie.
Gin, piździelcu!
Piździelcu? Ja ci kurwa dam, czekaj, tylko tam wejdę, to zobaczysz piździelca, nie? Na swoim ryju. Poczekaj, frajerze.
Okej, naprzód!
Masz piździelca.
Ktoś jeszcze chce mnie nazywać piździelcem? Ty? To zapraszam. Co? Zabili mnie jakim cudem? Dobra. Zmaściliśmy so much. To wam powiem od razu. Zmaściliśmy so much. Dobra, ale muszę pozaznaczać sobie wszystkich. I tym razem zrobię to po cichu, nie? Tym razem ewidentnie zrobię to po cichu. Tego już nie ma. Tamten już nie żyje. Tamten też. Dobra, na razie jest czysto, powiedzmy. Gdzie my mamy iść? Aha, my mamy iść tam gdzieś.
Zagrożenie systemowe. Zawory bezpieczeństwa kolektora przestały funkcjonować.
O ty szuko. Nie bardzo wiem, jak ja mam tam to rozwalić, ale trudno. Myślisz, że to będzie jeden zabity? Lol, ilu ich tu jest?
Sprawdźcie jego ostatnią pozycję!
Uwaga, granat! No weź, że zmień tą broń, co? Dobra, ja sobie ich muszę pozaznaczać, bo widzę, że to będziemy tak tutaj do usranej śmierci z nimi się strzelać. Jeden z naszych... Aaaa! Mniej więcej tak to brzmi. 4.
Interwencyjne zespoły naprawcze do kolektora.
Fuck, tu okładają mnie dość ostro. Do widzenia. Dobra, na pełnym pancerzu to oni mi mogą.
Skąd ten ostrzał?
No gościu, padnij, że. Skąd do mnie oni nawalają? Jeden jest pode mną, to na pewno. Tych piździelców przybywa i tu jest ten problem.
Przeczesać okolice, w której widziano go ostatnio.
Zamaskował się! Bądźcie czujni!
O kurde, amunicji mi brakło. Zmienić typ amunicji?
Udajcie się na miejsce ostatniego kontaktu!
No tutaj akurat nie mam żadnego innego typu amunicji.
Strzelam! Ruszaj!
No nie, no coś... No bez jajej!
Systemowe. Parametry wieży chłodzącej poza specyfikacją projektową.
Dobra, padł. Solówka? Dawaj tajfuna, bo nie mam już broni. A nie, to Skara, żebym wziął za tajfuna. A skąd ty się tu wziąłeś?
Do widzenia. Ktoś jeszcze? Tu jakiś jeden? Wszyscy? Tu jakiś jeszcze jeden biegnie. Do widzenia. Ktoś jeszcze? Ale mnie załatwili tam dość ostro. Powiem wam szczerze. Dobra, gdzie ja mam się udać? To jest moje pytanie. Tutaj? Do widzenia. No ale gościu, padaj, że nie? Gdzie ja mam iść? Tutaj mam iść, jakieś 27 metrów. A tutaj, do tej windy. Aha, myślę, że do tamtej. Też spoko.
Romeo 1, zbliżasz się do kolektora energii. Znajdź dwa alternatory prądu. Musisz je wyłączyć, migiem! Dla dobra wszystkich musimy wyłączyć rozdzielnię.
Okej, słuchajcie, zakończymy sobie ten odcinek. Tutaj się schowam. Zakończymy sobie ten odcinek, także jeżeli wam się podobało, no to wiecie, co macie zrobić. Jeżeli wam się nie podobało, skomentujcie, co wam się nie podobało. Dzięki wam za oglądanie, no i zapraszam was do następnych odcinków. Także to tyle. Na razie, no i cześć!